Witam serdecznie, Kijkowy Szlak. Drugi dzień świąt, dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj może tak niby w nawiązaniu do nastroju świątecznego, ale, ale to nie jest nawiązanie do nastroju świątecznego, to jest właściwie coś, o czym potrzebujemy zawsze pamiętać. Bo jeżeli będziemy o tym pamiętać, to właściwie zawsze będziemy mieć święto w swoim życiu. Nigdy nie czekaj. Nigdy nie odkładaj na później wyrażenia komuś, przekazania komuś, powiedzenia komuś tego, że go kochasz. Nigdy tego nie odkładaj. Nigdy z tym nie czekaj, dlatego że z wyrażaniem miłości, z okazywaniem miłości najlepszy czas jest teraz. Najlepszy czas jest dokładnie, dokładnie teraz. Czy w relacji do żony, czy do męża, czy do partnerki, czy partnera, czy do relacji, w relacji do rodziców, dzieci, braci, sióstr, przyjaciół. Nie czekaj. Naprawdę nie czekaj, bo wyrażenie miłości, właściwie w wyrażeniu miłości, w okazywaniu miłości, jakby czas nie istnieje. Czas się zupełnie zatrzymuje. Dlatego rób to teraz. Teraz jest ten najlepszy moment. Teraz jest ten, teraz jest ta najlepsza chwila, żebyś tego nie odkładał. Żebyś był tym pierwszym, który potrafi wyjść, który potrafi powiedzieć komuś ze swojego najbliższego otoczenia: kocham cię, szanuję cię i cenię cię. Bądź taki, naprawdę bądź taki, bądź taką. To jest ogromnie ważne, to jest coś, co, co jest najważniejsze w twoim, w moim życiu. Kiedy mówię o tym temacie, mi się zawsze przypomina mój kochany, niestety już świętej pamięci tato, który w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku, w styczniu dwudziestego, dwutysięcznego roku, niestety odszedł z tego świata. I pamiętam, że wcześniej, rok wcześniej byłem w Niemczech, właściwie od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Byłem przez ponad dwa lata w Niemczech. I pamiętam ten ostatni rok, właściwie rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, kiedy tato dzwonił do mnie i kiedy tak bardzo chciał ze mną spędzić czas. Tak bardzo chciał, żebyśmy pojechali na jakieś ryby. Tak bardzo chciał zabrać gdzieś mnie na jedno ze swoich polowań, co prawda już bardzo nielicznych wtedy. Wcześniej był myśliwym przez wiele, wiele lat. Tak bardzo chciał, żebyśmy spędzili ten czas. I ja przez siedem miesięcy nie byłem w stanie poświęcić mu swojego czasu. Tak naprawdę jakby przez te siedem miesięcy nie byłem w stanie pokazać mu, że go kocham, że go cenię, że go szanuję, że tak ważny jest dla mnie. I przyjechałem dopiero w styczniu, na początku jakoś stycznia, czy na przełomie świąt dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. A spędziliśmy tam troszeczkę czasu. Wtedy się bardzo kiepsko czuł i, i później właściwie z końcem stycznia, kiedy wróciłem do Niemiec, nad ranem dostałem telefon, że niestety nie żyje.
Pamiętam, jaki to był przełom, jak to było, jaki czułem ból, jakie było to ciężkie i trudne. Jak nie, niesamowity był to czas w moim życiu. Ten czas tej świadomości, że nie potrafiłem wyrazić wtedy, kiedy mogłem, najbardziej mogłem, kiedy, że nie potrafiłem wyrazić tej swojej miłości. Nie potrafiłem pokazać mu tak naprawdę, że go kocham. A przecież kochałem go i kocham go nadal i był dla mnie wspaniałym wzorcem i przykładem i, i był wielkim człowiekiem, człowiekiem, który po prostu kochał ludzi. I tak bardzo wtedy mnie potrzebował. I to jest coś, co... Oczywiście ten przykład nie jest jakąś przestrogą, to nie znaczy, że coś się musi wydarzyć teraz w, w twoim życiu gdzieś tam tragicznego, ale pamiętaj o tym, żeby nie czekać. Pamiętaj o tym. Dlatego, że czekanie nic tu nie zrobi. Czekanie to jest takie usprawiedliwianie się przed sobą, to jest jakieś nadrabianie małego wizerunku, że może trochę później będzie łatwiej, lepiej, a co sobie ktoś pomyśli. Ludzie czekają na to, żebyśmy im powiedzieli, że ich kochamy, żebyśmy im pokazali, że ich kochamy. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. No i wiedz oczywiście, że cię kocham. <laughs> Na razie, hej.